Elo, y, mamy taką gumę do żucia i będziemy robić test z moją koleżanką, którą poznałam wczoraj, lol. Y, kreatywne. To jest kreatywne, to jest Coca-Cola, a to jest prawie Fanta. Ale my tylko to testujemy. Ale to też jest dobre. Y, no dobra, to więc y, ja to muszę odpakować. Dobra. I ogólnie to jesteśmy na placu zabaw. I tak się prezentuje opakowanie tej gumy.
Tyle robione.
Dobra, czekaj, pokaż tą gumę. Tutaj. To jest ta guma.
No.
Tutaj jest ten. Tutaj się to nagrywa. Guma. Oddaję ci gumę, proszę.
Dzięki.
A więc y, robimy test smaku, tak? Jak już pewnie wiecie. Wsadzam do mordy. Chemia. To jest chemia sama. To czuć. To, to czuć. Cicho, jak coś to nie wyrzuciłam tam papierka. On trafił do kosza, tak. Ale dobre, ale chemiczne. Na przykład jakby ja czasami żuję sobie gumę na lekcji, bo kupuję ją w sklepiku za pięćdziesiąt groszy. No to tego nie widać, ale to by było widać, bo to jest niebieskie. Jeszcze farbuję język ponoć, bo mi tak koleżanka mówiła.
No. Farbuję.
Tak więc to by było widać od razu, że mm, po przerwie przychodzisz z klasy z normalnymi zębami, a w czasie lekcji robią ci się niebieskie. To by było zabawne. Tak, y, i
Ale nie podczas żucia.
y, ale jeszcze powiem, że polecam te piękne Doritosy. Tak, tak się prezentują, bo to są zwykłe nachosy, ale, ale minecraftowe, lol. I jeszcze są drugie takie, czerwone. I one są ostre i też są dobre. I polecam tą Coca-Colę z Żabki, kosztowała mnie siedem pięćdziesiąt, matko boska. No a te...
Żabka skamuje.
Y, no, a to mam z Lidla. Jak sobota, to <laughs> tylko do Lidla. No. No, powiedz to, co mi powiedziała.
No jakby jeśli chodzi o ten smak chemii tych, tych gum, to no to no ja lubię właśnie taki smak chemii, bo jakby to czuć, że nie jest to sama chemia, to tutaj masz też taki jakby kwas cytrynowy.
Czyli dosłownie to jest kwaśne, ale polecam. Nie wiem, ile to kosztowało, ale polecam.
W Lidlu to, pa, to tanie będzie.
No, w Lidlu raczej tanio, ale polecam, polecam wam. Ym, niezależnie od ceny, jakby, nie, inaczej, gdyby to kosztowało dziesięć złotych, bym tego nie kupiła, lol. Ale z racji, że to pewnie jest tańsze niż dziesięć złotych.
To będzie kosztowało maksymalnie pięć zeta.
No, chyba tak.
Ciekawe, czy guma jest nadal niebieska. Jest?
To i ten guma ci zasłania.
Ale guma czy jest niebieska?
No jest.
A język?
Też.
O, w dupę, ale mam niebieski język, no. Więc pozdrawiam widzów, pozdrawiam moją koleżankę, która się zgodziła wystąpić na odcinku. Wow! Mm. Pozdrawiam Olę z klasy i Bartka z klasy. Nie wiem, chyba was od poprzedniego odcinka.
I puchatka.
On to słyszał. I Puchatka. Tak. Pa, pa!